Siema, <clears throat> witam Was. Niedziela. Wczoraj rano sobie trochę z nudów takie coś założyłem. Parapetowniak, parapeciak, na wzór oczywiście Tramala. Chciałem już od dłuższego czasu założyć sobie coś tego typu. Szukałem odpowiedniego pojemnika. Negocjowałem miejsce w domu. Tak jak widać. Rośliny oczywiście w większości są tutaj z przycinki. Jest tutaj rotala, oczywiście Ludwigia repens, Hygrophila polysperma, Heteroanthera zostasifolia, troszeczkę mchu, troszeczkę, no nie troszeczkę, trochę więcej moczarki, kabomby. Właśnie zamówiłem przed chwilą zatoczki, świderki, głowicę od małego Aquaela. Robi tutaj za porusznik tej tafli. Jest te akwarium, że tak to już nazwijmy, od strony południowej. Światła tutaj będzie bardzo dużo. Ja jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o temperaturę. Czy nie będą zbyt duże wahania w ciągu dnia. Tak. No mam nadzieję, że ładnie zarośnie. Tak jak mówię, jeszcze będą tutaj. Bardzo bym chciał tutaj dużo ślimaków. Tak jak mówiłem, ślimaki są bardzo fajne, pożyteczne, bardzo naturalne w zbiornikach, mało wymagające. Będzie ich tutaj dość sporo. No i mam nadzieję, że fajnie to zarośnie. Tak jak widać, jest to na piaseczku, oczywiście z ziemią. No i cała tajemnica. Także miejmy nadzieję, że fajnie to będzie rosło. No dobra. <clears throat> Co do jeszcze zbrojniczka L201. No troszeczkę się wkurzyłem, bo minął tydzień. Pan powiedział, że zbrojniczki nie są u niego. Musiał czekać na dostawę skądś tam. Także zbrojniczek zamiast dojść do mnie już w zeszłym tygodniu, mam nadzieję, że dojdzie w tym. No, gdybym wiedział, to sam bym sobie po niego pojechał, bo no, aż tak daleko nie mam do Rybnika. No, ale cóż. No dobra, ale jak obiecałem, unboxing zbrojniczka, czy dojdzie żywy będzie. Mam nadzieję, że niedługo. Dobra. Tyle na dzisiaj. Parapeciak. Pozdro.